Witamy na kanale Amator Ogrodnik. Pokażemy Wam dzisiaj aktualizację szczepienia, które było wykonywane ósmego lutego. Dzisiaj mamy trzeciego maja, święto. I zobaczcie, tutaj na tym drzewie widać wyraźnie miejsce szczepienia. Nasz zraz się przyjął, wypuścił ładne listki i tutaj na kolejny pęd idzie w górę, jakby przedłużenie. I powiem Wam, że on się przyjął dlatego, że po prostu idzie pionowo. Miał ułatwione zadanie, ponieważ soki łatwiej idą w górę niż w bok. Nie wiem, jak to Wam wytłumaczyć, można o tym poczytać, ale zaraz Wam pokażemy na drugim drzewie, gdzie zrazy były szczepione poziomo i tam po prostu są jeszcze pąki uśpione. Miejsce cięcia widać jeszcze pod folią. Na razie tej folii nie będziemy ściągać, ona jest trochę zabezpieczona, tak jak widzieliście wcześniej, taką maścią, żeby się nie odwinęła. Ale ściągniemy to dopiero na jesień, jak już będziemy pewni, że po prostu to się ładnie zrosło. Dobra, możemy zacząć od tego.
No, mówisz.
Zobaczcie, tutaj wyraźnie widać, że ta gałązka, ona jest prawie poziomo. Co prawda idzie lekko w górę, ale to nie ma znaczenia. Jeśli chodzi o tamto szczepienie pierwsze, ono było po prostu pionowe, a tutaj jest powiedzmy poziome i zasada jest taka, że jak gałązki są poziome, to w nich słabiej krążą soki, a te, które są pionowo, zawsze rosną szybciej do góry. Pokażemy Wam jeszcze zaraz dwa szczepienia. Tutaj wyraźnie widać, że te pączki, one są jeszcze uśpione, chociaż tutaj trochę zielonego się pokazało. Ten zraz, on nie jest, on się przyjął, on nie jest suchy, jest żywy, ale prawdopodobnie te liście wyjdą trochę później.
I tutaj widać, że ten zraz, drugi z trzech, które są na tym drzewie, on jest bardziej pionowo i wyraźnie widać, że te listki, one są już większe. Także to jest to, co, o czym Wam mówiłem, że te wszystkie pędy, które idą bardziej pionowo w górę, to one mają łatwiejszy dostęp właśnie do tych soków. To znaczy soki łatwiej krążą w nich. Pokażemy Wam jeszcze trzecie miejsce szczepienia, które też jest poziome i to wyraźnie poziome. I również te pączki, które tam, zobaczcie, tutaj mamy trzecie miejsce szczepienia. Tutaj mamy jeden pączek, drugi i trzeci. Na samym końcu tego zraza, zrazu czy zraza, widać wyraźnie, przynajmniej ja tak z bliska widzę, taki, ten pączek już jest taki lekko zielony, a te dwa są takie uśpione. Chodzi o to, że miejsce końcowe każdego pęda najmocniej rośnie, dlatego ten pączek jest troszeczkę zielony, a te jeszcze nie. A z racji tego, że ten pęd idzie poziomo, a nawet jest lekko w dół, to tutaj te soki słabiej krążą w tej gałązce, dlatego on jest taki jakby jeszcze uśpiony. Ale myślę, że z czasem tutaj listki też spokojnie wyjdą. A tu jakaś mrówka sobie chodzi. Tak.
Może jabłka w tym roku są.
Słuchaj, słuchajcie, w tym roku widać, że jabłuszka jakieś będą, bo w tamtym roku to kiepsko było, wszystko zmarzło. A tutaj zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć jabłek w jednym miejscu i tutaj kolejne kwiaty jeszcze. Myślę, że większość z nich to opadnie pewnie, no bo na, na takiej krótkiej, na takim krótkim pędzie to nawet się nie utrzymają te wszystkie jabłka, bo ta gałązka to ona by się złamała, za duży ciężar byłby, tak samo tutaj. Podsumowując, ta metoda szczepienia, ona powinna być wykonywana na samosiewkach, czyli takich dzikich drzewkach, które się po prostu wysiały z nasion. Myśmy to robili oczywiście eksperymentalnie, ale jak widać się przyjęły. Były tam osoby niedowierzające, że ponoć mówiły, że tak się nie robi. No ja wiem, że tak się nie robi, ale tak jak już powtarzam kolejny raz, to był eksperyment. No i widać, że ten eksperyment się, że się powiódł. Zrazy się przyjęły, także następnym razem będziemy robić inne szczepienie w inny sposób.
Także myślę, że to tyle. Powiem Wam jeszcze, że tak jak widzicie, nie trzeba być profesjonalistą żadnym, żeby to szczepienie się mogło udać. Trzeba po prostu spróbować. Oczywiście no, coś tam trzeba wiedzieć. Wystarczy przeczytać książkę, jakieś informacje w internecie nawet, kiedy to się robi. No i popróbować samemu i tak jak widać. No i co jeszcze? Nie wiem.
No nic, pozdro, dajcie łapkę i tyle.
Także pozdrawiam wszystkich, dajcie łapkę. Do zobaczenia.
Smażcie kiełby. <laughs>